Witam was wszystkich z tej strony Kozak, już nie będę mówił siwy 65915 TPFME, bo to za długo czasu. To będzie drugi odcinek z serii Kino. Tutaj jest tryb strefa zrzutu. <clears throat> Ja akurat miałem takiego farta, że trafił mi się pod rząd najpierw strzelec Ospreya, którego właśnie widzicie, a potem dron szturmowy, którego zobaczycie. No i dzięki temu strzelcowi Ospreya zrobiłem najpierw jedno wyzwanie, zaraz zrobię drugie. Zobaczycie. No i właśnie tak jakby chciałem się tym pochwalić. Na strefie zrzutu, jeśli ktoś jeszcze nie grał, to tam nie ma killstreaku. Dlatego właśnie wchodzi się do takiego jednego punktu, który się nazywa strefa zrzutu, no i wam spuszczają paczki. Czasami się trafia, nie wiem, strzelec Ospreya to jest rzadkość, AC-130 też jest rzadkość. Większość to jest na przykład Reaper, BSP, bardzo często zdalnie sterowane wieżyczki ŁO. To w 90% zawsze spadną. Tutaj używałem MSR za cogiem, a czemu za cogiem? Gdyż robiłem go na 31 level. No i teraz właśnie jeździmy sobie dronem szturmowym. Niektórzy narzekają na tego drona szturmowego, że dziwnie jeździ. No, moi drodzy, on nie dziwnie jeździ, tylko trzeba go umieć prowadzić. Teraz na szczęście zrobili takie udogodnienie, że jak się jeździ dronem szturmowym, to wciska się tylko W i się steruje myszką. Kiedyś, jeśli się nie mylę, to było tak, że dronem szturmowym to się jeździło AWSD, a myszką to się tylko celowało. I w tej najnowszej wersji 1.9.1 coś tam, właśnie mamy tak, że jak naciśniemy przybliżenie, to nam się... możemy jeździć z przybliżeniem, a wcześniej tak nie było. I zaraz się to filmik skończy, bo mi się dron skończy. No i to by było na tyle. Do zobaczenia.